Żeby zacząć biegać, nie wystarczy wyjść z domu i ruszyć się. Trzeba znać dobrze technikę, żeby robić to prawidłowo. Prawidłowe bieganie to przede wszystkim brak kontuzji. Dlatego też chciałam Was przygotować do tego typu ruchu.
Don't make me lose my mind, cause I'm lethal like Wesley, test me.
Zapoznajcie się z całą kolekcją I Q. Całą kolekcję znajdziecie w sklepie Martes Sport. Rozgrzewkę zaczynamy zawsze od górnych partii. Należy rozgrzeć najpierw ramiona, ręce, wszystkie stawy i dopiero przechodzimy powoli do dolnych partii, gdzie już angażujemy nogi. Po czym powoli przyspieszamy rozgrzewkę, żeby pobudzić pracę serca. Już bardziej dynamiczne ćwiczenia robimy na sam koniec. Pamiętajcie, żeby przy wszystkich skłonach zachować super proste plecy. To bardzo ważne. Dużo osób robi skłony na bardzo zgarbionych plecach, m-, myśli o tym, żeby wyprostować nogi, natomiast nie zastanawia się nad tym, że plecy to jest nasz cały kręgosłup i cały nasz korpus. Pamiętajcie, że u biegaczy bardzo angażujemy kolana i są przyczyną najczęstszych kontuzji. Dlatego nie pomijajmy rozgrzewania, kręcenia, ruszania stawami kolanowymi oraz stawami biodrowymi. Końcowym efektem naszej, naszej rozgrzewki będzie rozciąganie. Rozciągamy sobie plecy, rozciągamy sobie nogi i wszystkie te partie, które będą anga-, zaangażowane w bieganiu.
Lethal like Wesley, test me.
Pamiętajmy, że stawy to nie tylko kolana i biodra, ale to też kostki, które czynnie biorą udział podczas biegu oraz treningów, a także łokcie, ramiona. Te wszystkie miejsca należy porządnie przygotować dla bezpieczeństwa treningu, bo najważniejsze jest zdrowie. Trening zaczynamy od porządnej, solidnej rozgrzewki. Zawsze rozgrzewka powinna się odbywać od górnych partii aż po same dolne. Tutaj zaczynamy od wymachów rękami, góra, dół, wymachy tył, przód oraz skrętów dla rozluźnienia kręgosłupa. Następnie przechodzimy delikatnie do wszystkich skłonów, pochyleń klatki do przodu i pobudzamy delikatnie pracę nóg. Kolejnym elementem rozgrzewki są już nogi i szybsze ruchy, tak żeby pobudzić pracę bicia serca. Kiedy poczujemy, że robi nam się już coraz cieplej, możemy pozwolić sobie na mocniejsze ruchy, typu skoki, pajace, mocny bieg, podrzucanie wysoko nóg oraz podskakiwania. Następnie musimy zabezpieczyć stawy. Potrzebne są więc kręcenia kolan, ruch mocny nóg, wysoko, nisko, kręcenie bioder, tak żeby przygotować porządnie stawy. Biegam, bo lubię organizuję takie treningi za darmo w całej Polsce. U nas w Kielcach odbywają się w sobotę o godzinie dziewiątej. I to właśnie ja trenuję tutaj biegaczy wraz z drugim trenerem. Zapraszam wszystkich chętnych. Jeżeli chcecie zaczerpnąć motywacji, jeżeli chcecie więcej ćwiczeń, zapraszam Was na mój kanał Wioleta Jończyk. Również drugi kanał Fit Dolls, gdzie tu fajnie motywujemy razem z Angeliką, moją współtrenerką.